Tą grę Boba Tale. No to otwieramy razem. No, czekamy na klienta. Szybciej przychodzi. No to bierzemy zieloną herbatkę i zwyczajne kuleczki. Mieszamy. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. Łatwo to się robi. No to czekam. No to już się robi z lodami coś. To. Dobrze, i mamy to, ale dajemy pani. Czekamy na nowych klientów. Dobra. Te i te. Masz. Baranek jaki słodziutki. To i to. Mieszamy. I baranek sobie zje. Dzisiaj sprawdzimy jeszcze jedną grę. Oczywiście możliwe, że to dzisiaj, bo jeszcze nie wiem. Bo w tamtym odcinku też mówiłam, że sprawdzimy jeszcze jedną. Czyli że to, ale nie udało się w jednym odcinku. A więc, no to teraz już jest pora. Kloset. Udało nam się. No teraz wyłazimy. Jak chcecie dzisiaj grać pewnie w złoćkę, dzisiaj sprawdzimy jeszcze jedną, która znalazłam na Google. Boba Store się klika. Tak, mam obsesję na Boba. Próbowałam jeden raz. Tutaj widzę, że jest jakiś ten. No. Wchodzimy. Boba Barista Il. Albo może dzisiaj nie sprawdzajmy. Dobrze, dzisiaj to na tyle. No to teraz papatki.